Siemanko, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kowal, kłaniam się. No i dzisiaj już mamy sobotę, niedawno co żeśmy wstali. Zaraz się kurde tutaj ogarnę w samochodzie, pójdę na stację kupić sobie kawę i pojedziemy sobie na małą wycieczkę ciężaróweczką do miejscowości Gromadka na firmę EPO. Ale to się wszystko dowiecie w dalszym materiale. Ja się teraz ogarniam i idę sobie kupić kawę, więc zapraszam Państwa serdecznie do oglądania.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
Dobra, palimy szerszenia. Tak, na dzień dobry taki kurde piękny dźwięk. I jeszcze nam zostało ile? 2 minuty pauzy. Ale on teraz kurde jakoś nierówno zaczął pracować. Dobra, 7:30, możemy rozpoczynać tacho. Wpisz kierowca, kraj rozpoczęcia Polska. I że tak powiem, idziemy się rozpinać. Idziemy się rozpinać. Dobra, muszę sobie wziąć rękawicę. Muszę sobie wziąć rękawicę. Tutaj, że tak powiem, muszę sobie, kurde, zblokować hamulce w naczepie. Gdzie ten guzik był? Tu. Dobra. Hamulce mamy zblokowane. Ja sobie tylko kliny podczepię, żeby jakiś gamoń mi tu przez przypadek czegoś nie odstawił. Myślę, że sobie pod środkową oś damy, albo tutaj. Zaraz zobaczymy. Dobra, kliny mamy, więc możemy sobie, że tak powiem, łapy wyciągać. No i dobra, jedziemy.
Łapy mamy. Dobra, jednym słowem stwierdzam, że jedną ręką to sobie można po dupie pogrzebać. Ja pierniczę. Ale opony mam wytarmosione. To jest ta strona, to jeszcze jest pół biedy. Ale ta strona. Ta strona jest masakrycznie, patrzcie, co tu się odstawiło. Słońce, o, jest, widać. Ona cała pęka. Dobra, mam nadzieję, że dojedziemy do gromadki. Ja sobie mogę pyrkać pomału. Tam do gromadki mam stąd jakieś niecałe 90 km. Niecałe, pi razy oko. Ale to będzie głupie wrażenie, jazda bez ogona, nie? To będzie głupie wrażenie. Dobra, 1/4 powinniśmy dojechać. Może jeszcze byś tylko tego zrzucił. Powiem wam, że to jest głupie wrażenie. To bardzo głupie. Masakra, jakie dziwne uczucie bez ogona. No ale dobra, lecimy.
When you want to get off the darkest ground, gravity pulls you straight down. Clear sky.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.
54 km.
No i dobra, moi drodzy, właśnie wjeżdżamy na autostradę. Na autostradę sobie wjeżdżamy elegancko. Zostało nam 54 km niecałe. Kurde mole! Ale powiem wam szczerze, że dziwnie się jedzie bez naczepy. Naprawdę dziwne uczucie to jest. Nawet kurde odczułem tą różnicę na rondzie, nie? Bo łuki w rondo jak wjeżdżałem, to jakbym kurde naczepę miał, ciągnąłem. Tak wjeżdżałem w łuki. W rondo znaczy. No ale dobra, połowa sukcesu. Zostaw łapkę, komentarz, suba, a my jedziemy do gromadki. I dobra, my sobie tutaj już dojeżdżamy, zostało nam niecałe 2 km. Jak będziecie słyszeli gdzieś w tle mapy Google.
Za 300 metrów skręć w lewo.
O właśnie, może teraz, jak słyszeliście mapy Google, ale to tylko dlatego je uruchomiłem, bo powiem wam szczerze, czekajcie,
Po 150 metrach skręć w lewo, skręć w lewo, następnie lekko w prawo.
bo powiem wam szczerze, że nie wiem gdzie jest ta, nie wiem gdzie, ja pierniczę, jak nie ta, to ta.
Skręć w lewo. Następnie jedź dalej prosto.
Bo nie wiem gdzie jest ta firma EPO cała, gdzie mam kurde dojechać. Więc dlatego możecie słyszeć w tle właśnie Google. Nie wiem, czy tam kuźwa coś jest tego, czy nie. Dobra.
Po 100 metrach lekko w prawo.
Mamy jeszcze 1,5 kilometra niecałego.
Jedź dalej prosto.
Piernicze. Jak nie moja Kaśka, to jeszcze mapy Google się odzywają.
Lekko w prawo.
Co tu się kurde dzieje?
Za 500 metrów skręć w prawo.
O, jeszcze lepiej. Ja pierniczę, powiem wam szczerze, że nie wiem, gdzie tu się kurde wjeżdża.
Po 200 metrach skręć w lewo, Osła, następnie dojechałeś do celu podróży.
Nie mam nawet zielonego pojęcia. Nie wiem, czy to tutaj, teraz.
Skręć w lewo.
Skręć w lewo, następnie dojechałeś do celu podróży.
Tutaj mi coś mówią, żeby mam wjechać.
Ale... A, tutaj jest wjazd, dobra.
Za 200 metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Dobra. Okej. Let's go, maleńki. Ja pierniczę. To jest normalnie katastrofa, żeby tutaj dojechać.
Po 100 metrach dojechałeś do celu podróży.
Teraz gdzie tu jest jakiś kurde ochroniarz, security, żeby z nim tu na temat cokolwiek gadać.
Dojechałeś do celu podróży.
Czekajcie, bo ja kurde nie wiem za bardzo o co tutaj, że tak powiem. Przecież ci dzisiaj pauzy robią. Dobra. Jedziemy tu. Jedziemy tu. Jedziemy tutaj. Tu sobie wstępnie staniemy, bo muszę się iść zorientować i zaraz wam dam znać co, jak i dalej. Dobra. Mamy wszystko ogarnięte, więc możemy sobie, że tak powiem, wjeżdżać. Więc możemy sobie wjeżdżać, moi drodzy. Cyk. I jesteśmy. I tutaj gdzieś zaraz mam skręcić w lewo. A, nie tu pojechałem, dobra. Kurwa jego mać. Oni też tak tłumaczą, jakby chcieli i nie mogli. Masakra. Masakra, milosincy. Teraz tak, tutaj mam pojechać. W prawo i teraz, gdzie to coś tutaj stoi? Gdzie on kurwa tu stoi? SWD, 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 kurwa. Gdzie on do chuja stoi? W, U, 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 S, W, S, G. Kurwa, nie tu. Dobra.
Tam jest szruter. Dobra. Masakra, żeby tu cokolwiek trafić. Dobra. Tutaj w ten szruter mamy wjechać. Tu mamy wjechać w ten szruter. Cyk, cyk. Ok. No i dobra. Mamy. Mamy dzwońca. Dobra, moi drodzy. Stoimy przed manem. Ale widzę, że ten kluczyk to już, kurde, jest, że szkoda gadać. Dobra, chwila prawdy. Czy w ogóle ten... Ja pierniczę, jakie wnętrze. Zobaczymy, czy ten samochód w ogóle odpali. Czy nie. A. Teraz tak. Prądu mu trzeba włączyć. Prądu mu trzeba włączyć. Powinno być ok już. Powinno być ok. Dobra, patrzymy. Czy prąd mu wyskoczy. Jest. Dobra. Odpalił. Skurczybyk odpalił. Dobra, moi drodzy, że tak mogę na wstępie powiedzieć. Przyjechaliśmy do Gromadki po to, żeby wymienić samochody na chwilę obecną. Nie wiem czemu, ale wczoraj dostałem taką informację od szefa, żeby przyjechać do Gromadki, żeby wymienić auta. Powiem wam, że jak tak patrzę, to nie wiem, kto to kuźwa tu jeździł, ale on jest strasznie ufaflany.
Ufaflany jest strasznie. Strasznie jest brudny. Zobaczmy na szybko, co on tu ma. Tu jest schowek. No, półki niestety, ale on nie ma. Półki on nie ma. Takie wnętrze nie wpis... No nie będę brzydko mówił, ale dobra. Oj, dobra, co? Nie pozostaje mi nic innego, jak zrobić wypakowanie się ze swojego samochodu. <laughs> Z Dafika. Trzeba się wypakować teraz. I widzimy się później. Jest godzina 9. <coughs> Przepraszam. Jest 9:30, więc nie wiem, ile mi zejdzie. Dobra, widzimy się później.
Makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.
Powiem wam tak, że zeszła nam równa godzina, bo jest 10:30, a my jesteśmy wypakowani, wysprzątane mamy i teraz tylko tak przejrzę z grubsza, czy czegoś nie pozostawiałem, bo nie wiem, kurczę, dlaczego, kurde, wczoraj dostałem taką, o, a właśnie, widzicie? Kawka do zabrania. Nie wiem, czemu taką informację dostałem, że mam tu jechać i zmienić samochód. No ale dobra, ja się nie będę ze szefostwem, że tak powiem, kłócił. Według mnie jest tu wszystko pozabierane. W górnym łóżku nic tu mojego nie ma. Więc dobra, jak wysprzątane, więc możemy stąd robić wypad i przechodzić do mana. Wszystko mamy pozabierane, więc ostatnie zamknięcie jak na razie, bo powiem wam szczerze, że dalej nie wiem dlaczego. O, takim właśnie dafem jeździłem w poprzedniej firmie. Dobra, mało ważne. Wszystko chyba mamy pozabierane, więc możemy wyjeżdżać manikiem. Ja pierniczę. Kto to kurde taką banię dostał, żeby sobie tu opony wyczyścić. Dobra. Palimy. O Jezus. Co tu się dzieje normalnie? Toż to szok. Dobra. Ale jaka duża szyba. Dobra, ciśnienie. Pauzę mamy godzinę.
Dobra, zrobimy młotki. Zobaczmy, czy ja mam światła do jazdy dziennej. Są światła do jazdy dziennej. Dobra, jeszcze zobaczymy, czy mamy światła. Wszystkie i możemy robić rząd i spadać stąd. Czekajcie, tu gdzieś były światła. Kierunek jest. Światła świecą. Tu też. Więc jest ok. Z tyłu mamy światła. Dobra. Wszystko mamy ogarnięte, więc że tak przy okazji, moi drodzy, teraz mam roletę opuszczoną, ale teraz patrzcie na to, jak ją zaraz zwinę. Ja normalnie moje oczy to dostają oczoplęsów, nie? Zobaczcie, jaka ta szyba jest duża, nie? Ja pierniczę, ja normalnie widzę wszystko, nie? Jaki czad. Ja wiem, zaraz w komentarzach napiszą, żebym się nie zesrał z radości czy coś. Ale naprawdę, wow, ale ta szyba jest wielka. Hehe. I ostatnia prosta, moi drodzy. Jeszcze tylko zostało nam się wpiąć w naczepę i będzie fajrant. No powiem wam szczerze, 12:15. Trochę nam zeszło od wpół do ósmej. Dojechać, tam się przepakować, wypakować się, sprzątnąć, bo nie wiadomo, co oni będą, kurde, dalej mają za wizję. Dlaczego w ogóle, tak jak już mówiłem nieraz, cały czas powtarzam, że nie wiem, dlaczego mam wymienić auto. Ale nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Stoi nasz sierściuch. Stoi nasza naczepa. Dobra, zostało nam się tylko w nią wpiąć. I będziemy mieli fajrant. Uff, dotarłem w końcu dotarłem na parking po moją furę. Stoi. Stoi furmana. Powiem wam, że nawet ładna pogoda jak na spacer. Się bujnęłem. Ło, a ja go myłem ostatnio, nie? Ja pierdzielę.
Ostatnio był myty. No nieźle. A, trawę kosili. Skurczybyki. Trawa tu była koszona. Dlatego taki ufaflany. Dlatego taki ufaflany. Ojej. A, wracając do tematu. To za Zgorzelcem, kurde. Za Zgorzelcem. Czekajcie. Za Zgorzelcem, kurde, walnęło tak fest deszczem, że myślałem, że będzie już tak pogoda się trzymała. Ale na szczęście wszystko jest ok. Oj, dobra, moi drodzy. Kończę tą nierówną walkę w dzisiejszym dniu. Muszę tu, kurde, nadkola schować, żeby je wywieźć.